Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kod Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o dzisiejszym wydarzeniu z potężnym Galactusem. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ ponad pięćdziesiąt procent osób, która ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. A teraz na ekranie wyświetla wam się pięciu ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału i swoją drogą jest tam jeszcze link do filmu z konkursem na nowy karnet bojowy. Wszystkie informacje na temat konkursu znajdziecie po wejściu na odcinek konkursowy. A ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. Już dokładnie dzisiaj o godzinie dwudziestej drugiej w Fortnite rozpocznie się największe wydarzenie w historii tej gry. Jak ktoś jeszcze nie wie, w co oczywiście wątpię, to chodzi tutaj o walkę pomiędzy superbohaterami a potężnym Galactusem. Na przestrzeni ostatnich dni jedynymi zmianami, które pojawiły się w grze, to na pewno jego pozycja w oddali oraz w zakładce z karnetu bojowego. I na całe szczęście w internecie do tej pory nie pojawił się żaden dokładny wyciek nadchodzącego przebiegu wydarzenia. Czemu na całe szczęście? Ponieważ chyba każdy z was nie chciałby sobie czegoś zaspoilerować, a zwłaszcza takiego wielkiego wydarzenia. Dodatkowo całe wydarzenie ma być największym oraz najbardziej spektakularnym wydarzeniem w całej historii gry Fortnite. Więc wydaje mi się, że nikt nie chciałby zobaczyć tego wydarzenia przedwcześnie w słabej jakości z plików gry. W tym momencie chciałbym tak ogólnie podsumować wszystkie moje odcinki, które dotyczyły Galactusa. A więc na kanale Miigao pojawiło się dokładnie szesnaście oddzielnych odcinków, w których pojawiły się jakieś nowości na temat Galactusa. W każdym z nich były zawarte jakieś dodatkowe informacje, o których nie wspominałem na przykład we wcześniejszym odcinku i dlatego było ich aż tak dużo. A więc początkowo wszystko zaczęło się od małej kropki na niebie, która końcowo przeistoczyła się w wielkiego, potężnego Galactusa. Jakiś czas temu Galactus zniknął całkowicie z nieba i dosłownie po kolejnej aktualizacji, jak się nie mylę czternaście kropka sześćdziesiąt, pojawił się na mapie. Do tej pory jednak cały czas z dnia na dzień jest on coraz większy, a w całej okazałości zobaczymy go dopiero na evencie. Przy okazji zakładka karnetu bojowego również przez cały sezon uczestniczyła w tych wszystkich zmianach dotyczących tego eventu. Początkowo nic tam się nie działo, jednakże po aktualizacji, jak się nie mylę czternaście kropka czterdzieści, zaczęły zachodzić tam pierwsze zmiany. Pierwsza z nich dodała orbitę Galactusa i na bieżąco mogliśmy obserwować jego pozycję na niebie. Kilka tygodni później, bo już po kolejnej aktualizacji z niej zniknął, po czym pojawił się wielki wykrzyknik wraz z szukającym go radarem. Wszystko to było spowodowane zakłóceniami, które powodował Galactus po zbliżeniu się do mapy. Końcowo jednak wszystko w tamtym miejscu zniknęło aż do momentu pierwszego dnia pojawienia się Galactusa w wodzie.
Wraz z tą zmianą na mapie Galactus w tej zakładce również pojawił się przy wielkim stole, a wraz z tym mogliśmy oglądać go zza okna. Teraz za to wszystko wygląda mniej więcej tak i jak widać w zakładce jest tylko czerwona otoczka dookoła stołu i wielki hologramowy Galactus. Dodatkowo Galactus na mapie Fortnite ma już widoczną dosłownie całą i to całą głowę. Jak już wspomniałem wcześniej, w całej okazałości zobaczymy go dopiero podczas całego wydarzenia już dzisiaj o godzinie dwudziestej drugiej. I teraz pojawia się kilka nowości, których można się spodziewać na starcie nowego sezonu. Jak dobrze wiecie, całe wydarzenie nie będzie miało swojego zakończenia w tym sezonie i będzie kontynuowane dopiero na start nowego sezonu. Wiemy to głównie z grafiki, która niedawno wyciekła i przedstawiała ona mniej więcej coś takiego. Jest to bardzo prosta i zrozumiała wiadomość, która mówi nam wprost, że Galactus w następnym sezonie też będzie motywem przewodnim. Co ciekawe, możemy spodziewać się też jakiegoś znaku, który pozostawi wielki pożeracz planet zaraz po zakończeniu wydarzenia. Jednakże nie chodzi mi tutaj o zniszczenia mapy, a o jakiś znak w postaci jego części, które zostaną mu zniszczone, no i oczywiście tak dalej. Od momentu tego filmu proponuję nikomu, ale to dosłownie nikomu, wchodzenia na Twittera i szukania tagu Fortnite Event. Dodatkowo nie wchodźcie w żadne posty oraz filmiki, które wprost zdradzają, co pojawi się w nadchodzącym wydarzeniu. Jak już wspomniałem na początku, będą to tylko i wyłącznie spoilery i zepsujecie sobie całe wydarzenie z Galactusem. Pamiętajcie, że już dzisiaj o godzinie dwudziestej, maksymalnie dwudziestej trzydzieści na kanale Miigao odbędzie się live z całego wydarzenia. Na nim dodatkowo będziecie mogli wygrać karnet bojowy już na start nowego sezonu piątego. Oraz co najważniejsze, zajmijcie sobie miejsce w grze już kilka godzin przed startem całego wydarzenia. Krótko mówiąc, na tym wydarzeniu będzie brało udział tylko i wyłącznie sześćdziesiąt milionów graczy, jednakże wszystkie aktywne konta Fortnite na moment maja tego roku to prawie czterysta milionów. Więcej informacji na temat miejsca w grze znajdziecie w odcinku, który wyświetla wam się teraz w prawym górnym rogu tego odcinka. A tymczasem to na ten moment wszystkie najważniejsze informacje dotyczące nadchodzącego wydarzenia z Galactusem. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Tak więc to chyba wszystkie najważniejsze informacje dotyczące całego przebiegu nowego wydarzenia. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, czy będziecie dzisiaj na live'ie z wielkiego wydarzenia z Galactusem. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie jedenastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!